Halo, halo, witam wszystkich, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, a oto jest Enigmatis 2 duchy Raven, mgły Ravenwood. Duchy to były Maplecreek. I powiem wam, oszukałem diabła, wykradłem ogień bogom i inne synonimy związku frazeologicznego na to, że odkryłem sposób na wyciszenie, wytłumienie wstrząsów z biurka w mikrofonie bez montowania statywu na suficie czy ścianie. Otóż wystarczyło mieć, kumpel to nazwał pianka meblarska, i wsadzić pod spód folię bąbelkową. I teraz mogę naciskać guziki i najpewniej, sprawdzałem to na Bioshocku, praktycznie nie słychać tych denerwujących bębnięć o blat. Też fajnie by było, jakby postawienie szklanki przestało wydawać te okropne bębnienie. Ale to już jest chyba troszeczkę dużo, co nie? Nie wymagajmy za dużo od tej technologii, ona jest tylko starożytna. Chodźmy w głąb... Ej, to miała być winda. Jesteśmy w tunelu. I nie za bardzo widzę, którędy miałbym przez niego przejść. Czy tam nawet przezeń. Mister wcale nie preacher. Pomóż mi. Więzień twierdzi... Dobra.
Is there anything you'd like to ask me?
Nie. Jednak nie. Za to mam nowe dowody. Dziesiątki zamordowanych, czy może miejsce zbrodni? Jako iluzja. Dziesiątki zamordowanych. W sensie grubsza sprawa. Wcześniej było napisane. Iluzja? Więc tak pogodna wersja parku nie była rzeczywista? Co dalej? Strażnik, rola bileterki. Oznaki świadomości. Czy może chodzić o bileterkę i co znaczy strażnik? To jest... Co to za beczki swoją drogą na obrazkach? Beczka? Czy każda tak oznaczona Czy każde tak oznaczone pomieszczenie jest wypełnione zwłokami? Oh shit. To by oznaczało, że nie tylko są tutaj. Przy okazji, czy ja dobrze widzę, czy mam oznaczone wszystkie klucze?
Do drzwi Preachera. To by się zgadzało. Tutaj były 4 i cała reszta już znajduje się po drugiej stronie półwyspu. Płaskowyżem tego nie nazwiemy jeszcze, a może? Wybrzeże, klif, o, klif, to jest bardzo dobre słowo, klif. To mi za dużo nie pomaga, ponieważ dotąd dochodzi tunel normalnie. Tutaj są drzwi, które dopiero co otworzyliśmy. Chyba że to jakoś pomaga? Nie wiem, zygzakiem mam iść? Miejsce zbrodni. Nie? Przecież tu są oznaczenia ciał. No ej! Ten portfel nie idzie do niczego, tak? Tak samo jak nigdzie na razie nie idzie... A nie, do zamordowanych. Przez ile lat Whitmarsh musiał budować te tunele? Wszystkie. Przez lata wszystkie. Pokażcie mapę i... Mamy tu miejsce nieodwiedzone i to jest wszystko. Dobra, spróbuję jakoś się przedostać. A może wstecz? Nigdzie żadnych wskazówek? Co mówi wskazówka? Aha. A jak pójdę tędy?
One more maze. How can I find the way? There must be a pattern.
Cóż, pattern wydaje mi się, że kazał mi iść zygzakiem.
One more maze.
Nie.
How can another maze? I think I'm lost. One more maze. How can I find the way?
A no tak.
Another maze? I think I'm lost.
Od początku. Lewo, lewo.
One more maze. How can I find the way?
Lewo. Prawo. Lewo.
One more maze.
Nie.
How can I find the way? There must be a pattern.
Lewo, prawo. Prawo, lewo. Prawo. A no tak, korzenie.
Whitmarsh! Where is he going?
A co tak świeci na czerwono? Motyl, a to go za chwilę. Korzenie są przeogromne, skąd one się biorą? <laughs> Ciekawe, co nie? Gdyby to tylko była tutaj taka gigantyczna sekwoja. Moglibyśmy wtedy wydedukować, że to od niej, ale...
Gadanie. Dobra, motyl. 13 z 30. Okej, dokąd prowadzi ta... Klapa jest za ciężka, żeby sięgnąć do zasuwy najpierw muszę zablokować uchylone drzwi. Nie mam czym. Co to? <gasps> Proszę bardzo. To są jakieś zamki, do których nie mam kluczy. Mechanizm obracający most. Brakuje w nim pokręteł. Ano. A, okej, dobra. No to na razie tego nie ruszę.
Becky's parents! They're alive! But the roots are doing something to them, draining them.
A są.
There must be a way in there.
Chciałbym się przejmować tym, co się dzieje z rodzicami Becky i tym, że za nimi jest figura Asmodeusza z korzeni z wielkim bijącym sercem. Najwyraźniej serce sekwoi. No cóż no, jedni składają swoje ofiary na ołtarzu i w ten sposób wchłaniają ich moc, ich siłę życiową, a inni wysysają za pomocą korzeni drzewa, no wiecie, no. Są ludzie i są człowieki. A co to za motylek? To jest właśnie powód, dla którego nie mogłem się skupić, bo widziałem motylka. A co tutaj mamy? Cegła jest poluzowana, ale nie na tyle, żebym mogła ją usunąć bez podważenia czymś. A tak się składa, że mam stalową sztabę. A cóż to? Cegła. Aha. Po prostu dostałem cegłę. Korzenie, co one robią z rodzicami Becky? No tak tylko chcą się przytulić. Nowe dowody, umieśćmy je do rodziców Becky.
I found Becky's parents. They're imprisoned in the roots. There's a large column inside the chamber. The whole thing is choked with roots.
If there is a specific place he takes his victims to kill them, this is probably it. Detective, you don't have much time.
I can't move these bars. They're solid steel.
There must be another way inside. Try to sneak into the manor. You're sure to find answers there.
I w ten oto sposób rodzice Becky... Dowody rodziców Becky, albo raczej losów rodziców Becky, przechodzą do miejsca zbrodni. A my idziemy dalej. Coś się na mapie pojawiło? Nach. A, cegła. Mogę wstawić cegłę, żeby ściągnąć
The second gondola station. I've reached the far side of the park.
zamknięcie. Czy mi się wydaje, czy... O, iluzje się znowu zaczynają. Jestem pewien, że motyl też tu gdzieś jest. Ale na razie go nie widzę. Te motyle się dość mocno rzucają w oczy, no poza jednym. Jeden był taki odrobinkę ukryty. Za cóż to mamy? Bezpiecznik? Aha. Bez wątpienia schody prowadzą z powrotem do obozu drwali. Ano. Ej, nie ma motyla. Wow, tak się da? Kabel utknął w mechanizmie koła. Mogłabym go użyć, ale trzeba odciąć zbędną część. No nie mam żadnego noża niestety. A cóż tu mamy? Bezpieczniki. Jest tutaj wąska szczelina. Zablokowane od wewnątrz, ale u góry jest haczyk. Gdybym miał jakieś narzędzie, żeby to podnieść, no to dalej, do mostu. Ale że tutaj... Chyba że tu jest motylek. Lampka wskazuje, że ten działa. Mogłabym wymienić bezpiecznik, tak, i uruchomić. A ten jest zepsuty i nie działa, musimy go wywalić. To jest chemiczny świetlik. Jak taki w penumbrze. A i wspomnienia. A co pani tu robi? Miała pani pilnować motylek. Osiągnięcie wielbiciel motyli, bo mamy ich połowę już. O, nie, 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 nie. Wracaj, wracaj, wracaj. To drzewo. Jestem pewien, że to jest iluzja, którą mogę kliknąć. No właśnie.
Kraker. A, krakersy. Działa, ale bez liny jest bezużyteczna. Jak to się nazywa? W wyciągarce. Wyciągarka. Odkrywczo. Brakuje liny. No i po to nam kabel będzie. Halo, dzień dobry, proszę pani, co pani tu robi? Proszę z powrotem do bramy.
The tree. It's evil. Don't go there, it's... I must watch. I must report. I like birds. Do you? There used to be so many birds in these woods. You could watch them for days. I saw. I must report. You. The tree is evil. You will see.
A może by tak wróciła na swoje stanowisko? Nie? Nie, jak nie, to nie, to spoko.
I must report. You.
To my zbierzemy śmieci, a tym razem złożymy coś. A co tu się gapi? Nie zaryzykuję ugryzienia. Może światło ją przepłoszy? Ją? A cóż to za ona? Mam muszelkę, mam... To metalowa płytka zatopiona w krysztale. Niestety jest twardy jak skała. <laughs> Jak kryształ. Patyk, a tutaj co? Kolczasty krzak. Może bym to... Nie. Muszla. Co w ogóle jest mi potrzebne? Szmata, metalowa płyta i rękawiczki. Tu są rękawiczki, ale mnie ugryzie. Masz tutaj badylem, nie badylem, to masz muszelkę. Nach. Kałuża czystej deszczówki. Muszla. Symbol słońca. Może użyć światła? Posążek trzymał jakiś cięższy przedmiot w rączkach. Trzyma lustro, ale jest mocno zabrudzone. A ja tak w sumie tu mało widzę. A co? O, dobra, już więcej widzę. Łańcuch jest połączony z posążkiem stojącym obok kraty. Zębatka zmieści się między kratami, ale nie dosięgnę jej palcem. Kijem też nie. To by zadziałało, gdyby patyk miał lepki koniec. To w czym mam go umaczać? W wodzie nie.
O, muszelka. Jest szmatuncia. Brakuje zębatki. Wygląda na jakiś mechanizm obrotowy, ale brakuje centralnej części. Ja się nie przyjrzę już. Ale mam szmatuncie. Mogę przetrzeć lustro. A, ale najpierw ją zamoczyć. No i świetnie. Działaj. Dlaczego nie działasz? Dobra, najpierw może... Aha. Nie mam pojęcia, co to za zwierzę, ale poszło sobie. Nie zabra. Co ja tam? Noga posążku. Może powinien spróbować czegoś innego. A co to jest w ogóle? Na tej podstawie stał jeszcze jeden posążek. No tu mam jego nogę. Mam też rękawiczki. I resztę posążku. Masz tu nogę. Łapę. Coś lepkiego, chyba żywica. Lustro to potem. Jeszcze tylko łeb. Zabierzmy zębatkę i... Co tam w ogóle jeszcze jest? Pod kratą są jakieś przedmioty. Aha, ha, ha, głowa posągu. Załóżmy i działa. A mu się oczy świecą? Poproszę młotek, o młotek. I bum. Nie? Nie, to nie, dobra. Załóżmy mu głowę. Dajemy narzędzie pracy. I tak oto wszystko świeci na siebie nawzajem. Teraz może młotek? Posążek trzyma kilof. Ostry. No come on, jedyna rzecz, którą teraz potrzebuję, to metalowa płyta. Ten się nie ruszy, ten też w sumie... A! Ten ma trzymać młotek. Nie podkładałbym tam rąk przed obróceniem ich, żeby przestało działać, ale niech będzie, że sięgnę. No to mam jeden z trzech mechanizmów, metalowa płytka. To nieźle. Do drzewa do posiadłości coś mogę użyć? Nie. No to do drzewa. Motyl? Aha. I iluzja.
Jeszcze 4 iluzje. I kolejny motyl. 2 w jednej planszy. Wow, to było dość ciekawe. Czy to są posągi? Bardzo zabawne te posągi. Duże, większe, największe. Sekwoje wiecznie zielone. Sequoia sempervirens. To największe drzewa na świecie. Rywalizują też z mamutowcami olbrzymimi Sequoiadendron giganteum w objętości drewna. Mamy tutaj drzewo z Lindsay Creek, drzewo z Cranel Creek, generał Sherman i trójząb Tytana. Trójząb Tytana w porównaniu do innych wielkich drzew. No na tym obrazku nie wygląda zbyt... O, korzenie się poruszają! Macie światło. Co mamy w tę stronę? A dzień dobry panu, pani, czy czymkolwiek tam jesteś. Motyl. Ej, te motyle zaczynają skakać. W sensie ilość tych motyli zaczyna lecieć. Skyrocketować, że tak powiem. Co tu mamy? Mogę zmienić sobie ostrość, fokus. A co tu mamy? Są wypisane runy, tylko po co mi one? O nie, będę musiał ich używać. Mapa przedstawia osobliwą grupę skał widzianą z profilu. Mamy też tu okulary ze szkiełkiem. Okulary może nam się nie przydadzą, bo są pogięte, ale szkiełko. Ta rzeźba wydaje się jeszcze bardziej zdeformowana od tych znajdujących się bliżej wejścia do parku. Czy to dlatego, że jest bliżej źródła zepsucia? A może nie? Ślady wosku, czyli pewnie po świecy. No pewnie tak. Wsadzę tam może chemiczny świetlik. Nie. Bo co, bo chemia zła.
Podejdźmy bliżej, a cóż to? Może to tylko moja wyobraźnia. Dobra.
This sap looks eerily like blood.
No w sumie spija krew z ludzi. To nic dziwnego, że tutaj jest krew. Ostrze noża. I co, mam tą krew tutaj gdzieś porozlewać po tych runach, czy coś? I to są te runy, które widać z balkoniku. Dajmy sobie z tym spokój. Chodźmy do... O! Panie, to ty na mnie spojrzałeś. Co to było? A, trash panda. A chcesz ty w pysk? Oddawaj! Bo posmakujesz kosiora, jak otworzył paszczę. Jak małpa. Ciekawy pomysł, ale muszę szukać dalej. Ciekawy. Masz soczewkę? Nie. Wygląda na wygłodniałego. No to musimy nakarmić Raftalię, co nie? Czy ja właśnie zebrałem przedostatni ślad iluzji? Jeszcze tylko jeden. I oto kolejny motylek. Jeszcze tylko 11. Co my tu mamy? Patyk, którym dźgnę coś, czy coś? Aha, odciągnę pokrzywę. Ma to sens. Zbieramy części. Ale czego w sumie? Nie jestem pewien. To nie? Okej. To jest ciekawy zestaw. I to bardzo ciekawy. Ej, na serio, co to jest? Wiertło? Nie. Chwytak. Chwytak. Oddawaj tu! Nie chciałabym go rozłościć, może uda się go stamtąd wywabić?
Słyszałem, że trashpandy są dość agresywne, ale... Trashpandy. Co to za sznureczek?
Whitmarsh again. It appears that crypt is connected to the tunnels below. This might be the way through the tunnels Hamilton mentioned.
Ano, jak on sobie idzie, wiecie, wesolutko. Jak w endingu Dorohedoro. Okej, mamy chwytak, mamy parę innych rzeczy. A chwytak! Nie. Bardziej sznurek. Bezpiecznik. Coś tam jeszcze jest? Nożyce do drutu, ale nie mogę ich dosięgnąć. Chwytakiem. No i świetnie. Proszę bardzo, trzeci bezpiecznik. Włączać prądnicę. Jeszcze raz. No to może starczy. Teraz tniemy drut. Odplątać? Albo i nie. Kabel utknął w mechanizmie koła. Ciekawe, jak bardzo jest rozciągliwy. Nie wyjadę niestety poza ekran. Szkoda. Okej. Teraz proszę. I dziękuję bardzo. Mamy dość długi drut. Teraz mi ten opening do Dorohedoro w głowie został. Już się nigdy od niego nie uwolnię. Nie ma sensu włączać wyciągarki bez... A no tak, zamocować go gdzieś. Do drzewa? Do mostu? Do bileterki? Do kłody. Moje pomysły były lepsze. Oddawać mi te ciastka. Zjem je sam. Co ja będę trash pandę karmił. Otwórzmy. A co to za szprej? Szprej do tapicerki. Na co? Kieł. Drewniany. Okej. No to co? No to nakarmimy trash pandę. Masz. To nasz drugi jest też świecuncia. To daleka droga, ale może ucieknę tędy, gdy znajdę Simpsonów? Kolejny, a no tak, bo tutaj jest dość sporo tych miejsc.
Z ukrytym kluczem. Masz swój kieł. Teraz... Okej, to jest ciekawe. Oddałem mu ząb, a on otworzył brzuch i nagle mam zagadkę z guzikami z napadzie od PlayStation. Ej, na serio. Może się troszeczkę kolorystyka różni, ale to są bardzo podobne guziki. Z czasów PS2, kiedy jeszcze kolory były takie mocno nasycone. To były czasy. Tak, co ja mam zrobić? Widzę, guziki mają być nieskazitelnie pojedyncze. I mamy kolejny fragment klucza. Możemy się wrócić i usłyszeć kawałeczek historii. I to zrobimy teraz. <clears throat> O nie, użyłem mapy. Jak frajer. Masz fragment mapy, powiedz mi więcej.
Weakened worshippers, devoid of their master, strength and power, had no choice but to escape into hiding. Each to his own way now.
Ilu ich było?
Spread around all the far sides of the world. In the pits of their shelters, they would secretly continue their evil deeds.
Brzmi znajomo. Nie wiem skąd. Jakby ta gra miała jakąś poprzednią część, to pewnie o tym by właśnie traktowała. Co nie? Dobra. I tutaj wydaje mi się zakończymy, ponieważ nakarmiliśmy Trash Pandę, usłyszeliśmy kolejny fragment historii, mamy 29 minut i pół, to prawie 30, a 30 minut to jest idealny czas, a to oznacza, że tu możemy chyba zakończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochane dzieci Boże. Siema.